Robot nie jest zdalnie sterowany, sam podejmuje decyzje i wykonuje ruchy na podstawie własnych sensorów i algorytmów A I. Jakby przekładając na nasze, to nie będzie Tesla We Robot, gdzie te roboty będą sterowane przez ludzi, tylko niby faktycznie ma iść w pełnym automacie, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie.
W ogóle jest mowa, że wcześniejszy portret Alana Turinga autorstwa tej Aidy został sprzedany na aukcji za ponad milion dolarów, czyli tak, czyli, czyli nie ma czegoś takiego, czego ludzie nie kupią za, za chore siano.
Mówiliśmy o tym, no, też. Jeżeli to ma odstraszać, to dlaczego upieramy się i nawiązujemy do tego, żeby to też wyglądało jak zwierzę?
W sumie kto widział kojota przy lotnisku, nie?
Nie?
Ja nie widziałem na przykład.
Pierwszy odcinek Czy da się miał premierę wczoraj i słuchajcie, tam Arek i Przemek zastanowili się, czy da się zagrać robotem w C S A.
Cześć, witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy Nixal. Dziś przed nami kolejny odcinek Robotics News w trochę wydaniu wakacyjnym, bo jak widać trochę bardziej brązowy. I nie ma z nami Przemka, ale za to na szczęście jest z nami Julia. Cześć Julia.
Cześć.
Nie czekamy, lecimy. Wakacyjny news numer jeden.
I tą działkę przejmuję ja, a nie Przemek tym razem.
Haha!
Nie myślcie sobie, że Arek przeczyta newsa numer jeden. Myślę, że taki dzień w życiu nie nadejdzie.
Absolutnie nie.
Słuchajcie. Nie chcę zastępować artystów. Ai-Da, pierwsza na świecie humanoidalna artystka wspierana przez A I oczywiście, po raz kolejny zaskoczyła świat sztuki. Podczas szczytu O N Z w Genewie zaprezentowała portret króla Karola zatytułowany Król Algorytmów i zapewniła, że nie ma ambicji zastępować ludzkich twórców. Chce za to inspirować do dyskusji o przyszłości technologii i kreatywności. Dzieło olejne powstało przy użyciu algorytmów sztucznej inteligencji. Humanoidalny robot podkreślił, że jego celem jest inspirowanie krytycznego myślenia, a nie wypieranie ludzi z pola sztuki. Ai-Da rozpoczyna pracę od koncepcji i celu artystycznego, a następnie korzysta z algorytmów do generowania dzieła. No i pytanie, które trzeba sobie tutaj postawić, to to, czy to jeszcze jest w ogóle sztuka?
No właśnie pytanie, jak definiujemy sztukę? Ja się nie znam. Ale jak, jak definiujemy?
Ja tym bardziej też nie.
Bo w sumie jak ja bym, ja pamiętam kiedyś w ogóle, muszę się, muszę się przyznać, że wygrałem kiedyś konkurs na najładniej narysowaną choinkę, dostałem nagrodę pocieszenia, no, w bibliotece miejskiej i dostałem za to ołówek.
Mm-hmm. I'm proud of you, you know that. I hope you do.
Miałem siedem lat i było o mnie w gazecie. I myślę, że sztuczna inteligencja byłaby w stanie odtworzyć ten rysunek dokładnie tak, jak go narysowałem wtedy te lat temu ileś.
No, tak jak masz, wiesz, ten początek konia i koniec, nie? To...
To u mnie tak, u mnie cała choinka wygląda jak ten koniec.
Nie, znaczy ja troszeczkę się zastanawiam, po co, dlaczego jakby wrzucamy humanoidalne roboty do robienia obrazów. Nie, nie widzę tutaj żadnej użyte-, kompletnie żadnego użytecznego zastosowania, więc okej, może, z tego może byśmy, byśmy mogli zrobić, jak już to wiesz, jakiś happening albo coś takiego, ale no tutaj to tak troszeczkę zrobione chyba tylko pod dyskusję, tym bardziej, że no, spojrzałam sobie na, na, na Aidę i Ai-Da nadal widać, że jest humanoidalnym robotem, nie? To...
Że tu gdzieś w ogóle, w ogóle jest mowa, że wcześniejszy portret Alana Turinga autorstwa tej Aidy został sprzedany na aukcji za ponad milion dolarów, czyli tak, czyli, czyli nie ma czegoś takiego, czego ludzie nie kupią za, za chore siano.
Mówiliśmy o tym, no, też.
W ogóle ostatnio widziałem, że są takie misie. One się jakoś nazywają, nazwy nie przypomnę. I że są ludzie, którzy kupują te misie. I te misie wyglądają naprawdę... Ja bym uszył takiego misia. Ja bym dał radę go uszyć.
Jest też, jest jazda na takie też lalki teraz konkretne, nie?
O właśnie.
I też one są za chore siano. Ostatnio też prosiłam o wytłumaczenie, o co z tym chodzi. Na grupie ze znajomymi. Znajomi stwierdzili, że nie, no w sumie tam zbieraliśmy Pokemony, zbieraliśmy karty, to te laleczki też możemy zbierać. Ja mówię, no ale za tyle siana i podałam im, ile one kosztują i wtedy zrobili, a nie, to tak to nie, to tak to nie.
Ale to... Ale wy zbieraliście Pokemony? Wy chyba Pokemony zbieraliście telefonem, nie?
Nie.
Nie?
Zbierało się po prostu karty kiedyś i tak dalej. Ale jeśli chodzi o...
Karty to nie. A to tazosy to nie.
Nie, to już raczej nie.
No właśnie, musiałem ostatnio synowi tłumaczyć, czym są tazosy.
Ale ja jeszcze jestem z tej złotej ery zbierania karteczek.
Ja się wymieniałem z koleżankami karteczkami, no.
No, karteczki to było złoto. Ja muszę w ogóle gdzieś ich poszukać.
No.
Ostatnio tak sobie o tym pomyślałam.
Chyba nie znajdę, chyba już ich nie ma.
Człowieku, ale jakie tam w ogóle były targi? Dwie za trzy, trzy za jedną, a ta jest klejona, a ta jest z brokatem, a ta jest z tej serii, a tutaj zbieram. To było coś, to była sztuka. O nie.
Dokładnie. O, o właśnie, to była sztuka.
To możemy, wspólnie się zgadzamy, że każdy z nas rozumie to jako sztukę.
To tak.
Myślę, że możemy przejść do newsa numer dwa.
Też mi się tak wydaje. News numer dwa mówi, że robotyczne kojoty strzegą myśliwców, czyli armia U S A testuje Coyote Rovers. Na amerykańskich lotniskach wojskowych pojawiły się nietypowe roboty, autonomiczne pojazdy naziemne z atrapami kojotów, które mają odstraszać ptaki i dziką zwierzynę. Nowatorski projekt pod tą właśnie nazwą, czyli Coyote Rovers, ma chronić samoloty takie jak myśliwce Blue Angels, czyli to są te, które robią takie fiku-miku, przed kosztownymi i niebezpiecznymi kolizjami z fauną.
W tym kraju nie ma takich zwierząt. Jest żubr, bóbr, łoś, lis, wilk, kuna, koń. Wydra, ryjówka, zając to są zwierzęta, które żyją w Polsce.
Te czterokołowe roboty patrolują bazy lotnicze między innymi w Pensacoli i w Fort Campbell, chroniąc właśnie samoloty przed kolizjami z ptakami, czyli raczej nie chronią przed tym, żeby tam dzik wbiegł, ale w sumie może też. Dzika zwierzyna w pobliżu pasów startowych to podobno realne ryzyko milionowych strat i zagrożenie dla e, życia dla załogi. No i teraz dotychczas armia używała sokolników, czyli to jest to takie coś, co jak macie urlop i sąsiad sobie to odpala, to to tam rano tak skrzeczy. I to właśnie tego używali. No i teraz podobno te kojoty sprawdzają im się lepiej. W kolejnych wersjach Coyote Rover może rozpoznawać gatunki zwierząt i reagować na nie w różny sposób, a nawet pełnić funkcje patrolowe.
No i teraz wcześniej robotę tę pełnił robot Boston Dynamics, ale ta platforma teraz podobno okazała się lepsza, bo kojot jest szybszy. No i koszt takiego robota za trapą to jest podobno obecnie do trzech tysięcy dolarów, co jest właśnie tańszą alternatywą, bo w sumie kosztuje tyle co kosiarka do trawnika. No i jak ty to widzisz? Czy to będziemy teraz takie kojoty do ochrony infrastruktury zatrudniać, czy może tak już, nie wiem, w Poznaniu na Awicy damy sztucznego dzika? Albo
To jest moment, w którym poproszę cię, żebyś delikatnie przeskrolował dalej i je zobaczył.
widziałem je.
I zostawiamy tutaj jakieś słowo komentarza, ponieważ nasi widzowie właśnie też to widzą.
Widzicie to tutaj, no właśnie, no, no, no nie wiem.
No, no,
W sumie zamiast tego można by było dać tego krasnala z granicy przy, Niemcami, przy Niemczech, nie?
wiesz co, zamiast tego już nawet można byłoby dać kij od miotły i na tym postawić strach na wróble.
Mhm.
Efekt byłby raczej taki sam, tym bardziej, że to na razie jeszcze nie jest w stanie się adaptować do tego, co spotyka i imitować jakby dźwięków tego, co jest naprzeciwko niego i tak dalej. Na ten moment one wyglądają, jakby były z plasteliny.
No, ale one z tego takiego chyba są bardziej z modeliny, ugotowane są.
Nawet tak troszeczkę widać, że uszy były lepione później i
Mhm. Ale mają cztery kółka. Tu jest w sumie trochę odpowiedź tak na pytanie, co by było, jakby babcia miała kółka. No to co by było, jakby kojot miał kółka, no to właśnie byłoby coś takiego.
one troszeczkę wyglądają, wiesz, tu też wygląda, jakby to był zdalnie sterowany samochodzik z Biedry, z tych koszy wolnych, które są na początku.
Bo one są przyczepione. Jest, z Biedry, no. Tak, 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 no.
Na to masz kojota z plasteliny
Mhm.
i spotykasz coś takiego na lotnisku startując. I zastanawiasz się, czy, czy ty masz lot, czy lo- samolot ma lot?
No przecież jakbym był ptakiem, to bym się zesrał. Ze strachu albo ze śmiechu, ale generalnie bym się zesrał, no.
No. Ja myślę, że ciężko jest dla mnie mi tutaj cokolwiek więcej dodać. Dobra, ja rozumiem, że szukamy oszczędności, nie?
Mhm.
Ale myślę, że na pewno są lepsze rozwiązania.
Też mi się wydaje, że mógłby ktoś...
Poza tym, jeżeli to ma odstraszać, to dlaczego upieramy się i nawiązujemy do tego, żeby to też wyglądało jak zwierzę?
W sumie kto widział kojota przy lotnisku, nie?
Nie?
Ja nie widziałem na przykład.
Trochę bez sensu. No ale cóż. Przejdziemy do newsa numer trzy, moi drodzy.
Idźmy.
Atlas wchodzi do fabryk. Humanoidalny robot od Boston Dynamics trafi do zakładu Hyundai'a. Wyszedł z lotniska, wszedł do Hyundai'a, słuchajcie. Już w październiku humanoidalny robot Atlas rozpocznie swoją pierwszą pracę w prawdziwej fabryce, w zakładzie Hyundai'a w amerykańskiej Georgii. To początek ery, w której roboty dwunożne mają zastępować ludzi w precyzyjnych zadaniach montażowych. Będzie debiut Atlasa w fabryce. Pierwszy raz Boston Dynamics trafi do zakładu produkcyjnego, gdzie rozpocznie testy właśnie w Hyundai'u.
Jego zadaniem będzie autonomicznie układane, układanie elementów w odpowiedniej kolejności zgodnie z specyfikacją pojazdów. Robot nie jest zdalnie sterowany, sam podejmuje decyzje i wykonuje ruchy na podstawie własnych sensorów i algorytmów A I. Jakby przekładając na nasze, to nie będzie Tesla We Robot, gdzie te roboty będą sterowane przez ludzi, tylko niby faktycznie ma iść w pełnym automacie, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Atlas potrafi wstać z podłogi, obracać tułów o trzysta sześćdziesiąt stopni, przenosić części silników i umieszczać je w odpowiednich slotach, zupełnie jak człowiek. Jeśli testy się powiodą, Atlas trafi także do fabryk Hyundai'a w Korei. Szacowany koszt robota to około sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a komercyjna premiera planowana jest na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. I tu muszę od razu wrzucić swoje słowo komentarza, że jeżeli rozmawiamy o Boston Dynamics i Atlasie, to jeżeli oni już podają jakąś w ogóle datę i wspominają o w sumie chyba pierwszym zapowiedzi komercyjnej, to będę to śledzić, bo jestem w stanie w to delikatnie, ale dodam, że delikatnie z dużą dozą sceptyzmu, ale troszeczkę jestem w stanie w to uwierzyć. Pytanie, jakie jest twoje zdanie?
To jest kilka tematów. Po pierwsze, mowa jest o tym, że robot robi to jak człowiek. Ja jestem człowiekiem, co zresztą widać. Ja nie wiedziałbym, gdzie wstawić blok silnika, bo się na tym nie znam.
Ale on się, widzisz, zna.
Moim największym osiągnięciem jest rozkręcenie motora marki Komar, Komar i nie udało mi się go skręcić.
Nie skręciłeś go z powrotem, więc to taki...
Skręciłem go z powrotem, ale mi została kupka części.
A, no to tak często jest.
Miałem z dwóch biegów, miałem jeden wtedy. Na szczęście ten do przodu.
Ale ty przynajmniej wiedziałeś, o co chodzi, a pomyśl sobie, jak to jest, jak coś składasz, zostają ci te części, wszystko jest niby okej.
Zresztą podobno jak byłem mały, to miałem tendencję do rozkręcenia wszystkiego i teraz mam taką, ta, ta, taką fazę, że moja firma buduje maszyny i to, to jest, podobno muszę teraz wycierpieć do końca żywota swojego za to, co jak byłem małym dzieckiem rozkręciłem. Ale wracając do tego, to tu mieliśmy takie pytanie, czy roboty Atlas są i humanoidalne w ogóle są przyszłością, przyszłością fabryk. Wydaje mi się, że długo dzieją się różne rzeczy. Nie śledzę specjalnie wiadomości, ale jak wyjeżdżałem na wakacje, a widać, że ładnie się opaliłem, prawda? To była mowa już od dwóch miesięcy o tym, że polski rząd się rekonstruuje. Wróciłem, oni się dalej rekonstruują. Coś słyszałem.
Myślę, że wyjedziesz na następny urlop i nadal będą to robić.
W grudniu dopiero. Może dalej będą to robić, więc to się dzieje długo. Długo dzieje się, długo się czeka, aż ja coś posprzątam na przykład. To też jest dość długo. Nie trzeba mi powtarzać co pół roku, ale trochę to trwa. No i długo na przykład mówimy o tym, czy humanoidalne roboty będą przyszłością w fabrykach. Mówimy o tym bardzo długo i dalej twierdzę, że nie.
Też tak uważam. Natomiast w przypadku Atlasa musimy też oddzielić go grubą kreską od innych robotów humanoidalnych. Bo go możemy oglądać już od lat, zanim to było modne.
Tak.
Atlas pierwszy robił też bardzo skomplikowane manewry ze wszystkich robotów humanoidalnych.
Tańczył, śpiewał, tańczył jak osioł ze Shreka.
Atlas robi też niesamowite rzeczy na wszystkich materiałach marketingowych, ale podkreśla, że są to materiały marketingowe i jest to wszystko uszyte do sytuacji.
Mhm.
Więc w kwestii tego, co krzyczą roboty humanoidalne i marki stojące za robotami humanoidalnymi, to chyba Boston Dynamics z Atlasem jest też najbardziej wiarygodny na to, co Atlas może zrobić.
Zgadzam się. Chciałem teraz nawet do tego dodać, że Atlas i Boston Dynamics w ogóle robią to od trzydziestu lat, ale przypomniał mi się taki mem o perspektywie upływu czasu millennialsa i uświadomiłem sobie, że od osiemdziesiątego piątego roku, kiedy oni to robią, nie minęło trzydzieści lat.
Mhm.
Więc robią to po prostu długo.
<laughs>
I tym radosnym akcentem idźmy do newsu numer cztery. Volkswagen i Uber łączą siły, czyli autonomiczne I D Buzz trafią na ulice U S A i Europy. Volkswagen zapowiada ofensywę na rynku autonomicznych robotaksówek. Już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wspólnie z Uberem uruchomią flotę elektrycznych vanów I D Buzz, A V, coś takiego, w Los Angeles, a rok później także podobno w Europie. To kolejny krok niemieckiego giganta w wyścigu z Waymo i Teslą. trzydzieści pojazdów testowych jest już w Hamburgu podobno. Te robotaksówki sobie tam jeżdżą i są wyposażone, każda z nich w trzynaście kamer i dziewięć lidarów. W U S A, tak jak była mowa, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wspólnie z Uberem. Na początku tam będzie w ogóle kierowca jeszcze jeździł i, i, i o, sobie będzie tam siedział w środku. W, w miastach Unii Europejskiej po dostosowaniu się do bardziej złożonych przepisów drogowych w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. I oni liczą, że to im się zacznie spinać, jak będzie tego więcej, czyli pewnie za jakieś milion sto tysięcy pięćset lat. I wtedy będą wykorzystywać synergię z markami takimi jak Audi, Porsche i tak dalej, by obniżyć koszt sensorów i software'u. No i mają podobno jakiś na to myk, że będzie to sprzedawane w, w sprzedaży w modelu B dwa B, czyli jak rozumiem, jakby teraz już nie będzie Kuba Midel i taksówki, tylko my zaczniemy, nie, nie taksówki, tylko nie będzie Kuba Midel i mieszkania, tylko my będziemy reklamować, że każdy sobie może zainwestować we własną robotaksówkę, tak?
Ja chyba tak... Ciężko jest mi pojąć, co to znaczy rozwiązanie pojazd plus usługa, w sensie w kwestii tej sprzedaży B dwa B. Jak, bo często jest tak, że to, co my zakładamy, a to, co wychodzi faktycznie jest, jest zgoła inne, więc pożyjemy, zobaczymy, jak im w ogóle pójdzie ten projekt, bo z tego, co, co, co się orientuję, czy z Waymo i z Teslą to będzie jakiś super wyścig? No chyba nie, no to nie jest jeszcze aż tak rozwinięte. Uważam, że w ich przypadku może być, jeżeli wezmą reklamę I D Buzza i faktycznie będzie tam Tom Hardy i Venom oklejony, to wtedy, to wtedy jest szansa na jakiś taki większy sukces.
Myślę, że ten etap początkowy będzie w ogóle spoko, bo wyobraźcie sobie, że zawołacie sobie taką, takiego autonomicznego Ubera, wsiadacie sobie tam, nie wiem, coś sobie planujecie zrobić, bo w końcu samochód autonomiczny, więc sami będziecie, a tam siedzi z przodu taki gość. On po prostu siedzi.
Nie?
No.
Fajnie.
Wy dwójkę klikacie w telefonie po prostu pewnie. Bo nie zakładam, że on będzie jakoś super rzetelnie się przy...
Klawo. I pytanie w sumie, jak dajemy gwiazdki, to jemu czy komu?
Czemu, nie? No właśnie.
No.
Ale ogólnie obserwuję babkę, która mieszka w San Francisco i porusza się faktycznie tymi autonomicznymi taksówkami. I to jest mega przyjemna sprawa, jeżeli ona faktycznie dobrze działa, a tam już wiemy, że no dobrze działają w tych określonych strefach, gdzie masz miejsce typowo dla siebie, możesz swobodnie rozmawiać, unikasz tego, czy kto będzie rozmawiał z kierowcą i tak dalej, więc no to jest całkiem spoko rozwiązanie, jak już faktycznie działa i ja nie ukrywam, że dla mnie fajnie, jeżeli wejdzie kolejny gracz po prostu do, do tego rynku i będzie walczył o kolejny kawałek tortu, bo przynajmniej będą się bardziej sprężać, żeby to lepiej działało.
Mhm. No właśnie.
I tym przejdziemy sobie do ostatniego newsa, który znowu będzie, słuchajcie, o nas. Pierwszy odcinek Czy da się miał premierę wczoraj i słuchajcie, tam Arek i Przemek zastanowili się, czy da się zagrać robotem w C S A.
Podobno się da.
Arek reprezentował nas, ludzi. Przemek natomiast miał robota, miał laptopa, miał celownik. A komu poszło lepiej? Musicie zobaczyć sami. Natomiast seria wyruszyła, wylądowała już na kanale, coraz więcej materiałów będzie się pojawiać i tak naprawdę na pytanie, czy da się, będziemy starali się Wam odpowiadać jak najczęściej, jak najciekawiej, a jeżeli chodzi o kreatywność i pomysły, to nie mamy tutaj ograniczeń, co myślę, że już znając nas wiecie.
Ja jeszcze przyznaję się, że tego odcinka nie widziałem, niemniej bardzo żałuję i zaraz jak skończymy tu nagrywać, zamierzam go obejrzeć, bo, bo nagraliśmy tam naprawdę sporo ciekawego materiału. Wiem, że nie wszystko się nadawało i nie wszystko weszło do nagrań, więc wybaczcie, może kiedyś powstaną kulisy. Tak czy inaczej, jeżeli macie podobne pomysły do tych, które my tutaj zaprezentowaliśmy, chcielibyście, żeby coś przetestować, coś was nurtuje, czy coś da się zrobić z robotem, Z robotem.
Z robotem.
Niekoniecznie z robotem, może być po prostu rękami jakiejś inżynierii, na którą, którą, którą my możemy stworzyć, to piszcie do nas. Piszcie do nas, podrzucajcie nam pomysły, odzywajcie się do mnie, do Julii, do Przemka, do kogokolwiek z nas. My mam...
Bo my chętnie to sprawdzimy.
Dokładnie. Mamy już dość pokaźną i długą listę naprawdę chorych pomysłów. Pewnie z połowa nadaje się do nagrania. No i będziemy ją realizować skutecznie i konsekwentnie. Myślę, że dla rozrywki wszystkich.
Tak. Chcemy Was bawić, ale jednocześnie wrzucić w to trochę merytoryki, więc zapraszamy Was do śledzenia tego formatu i każdego tak naprawdę na naszym kanale.
Taką mamy.
I na dzisiaj to chyba tyle.
Chyba tyle. No. Dziękujemy wam bardzo.
Albo aż tyle. Dzięki. Do zobaczenia. Cześć.
Hej.